Jedziemy osiedlówką w Warszawie przy...
Ulicy Marii Dąbrowskiej dwadzieścia jeden. Drugi dźwig to nowa winda, więc nie będziemy jechać, tylko osiedlówka. Kamera jest.
Mhm.
W ramach bezpieczeństwa. To osiedlówka jak osiedlówka śmiga.
Mhm.
Na piętnaście, na piętnaście pięter.
Nowa kaseta.
Pokażemy wam piętro, jak on wygląda.
I na parter.
Falownik.
Nie ma falownika.
No, ale rygiel jest. Może i głośny, ale wątpię.
No.
Serwisuje N B. Konserwacja. Szóste. Piąte. Czwarte. Osiedlówka to chyba zasuwa metr na sekundę?
Jak to w takich wysokich blokach właśnie.
No tak, tak.
Na przykład.
Dwa.